Dzień dobry, dzisiaj witam Was w rozmowach z fanami. No, dzisiaj będzie się działo. Zacznijmy sobie od tematu dnia. Jest trzynasta, no dochodzi u Was czternasta, u mnie jest dwunasta, dochodzi trzynasta, bo ja mieszkam w Anglii. A nadawam na stronę polską YouTube, bardzo to dziwne, nie wiem dlaczego nie na angielską, ale angielski język nie jest dla mnie bardzo fajny. Piłka nożna, no co tu się dzieje? No, nio, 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 nio. Atletico wygrało z Realem, no co za fail. Real przegrał, Barcelona wygrała, no co za fail. Trzecie miejsce Realu, no nie. No nie, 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 nie podoba mi się to. <coughs> Przepraszam bardzo za to, ale jestem ciągle chory. Muszę sobie odchorować to wszystko. Żużel, no zawodnicy z Unibaksu schórzyli. No i dupa, wygrał. Zielona Góra wygrała. Ja jestem kibicem Unibaksu oczywiście, bo urodziłem się tam. No, no schórzyli po prostu, jak debile odjechali sobie, bo golowa i cholera nie ma, no i to jest cały problem, no naprawdę really, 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 nie? No niestety dzisiaj mamy temat sport na razie, potem przejdziemy do gier i gry polecane. Tak, dzisiaj są rozmowy z fanami. I zaczniemy może od... Na razie zaczęliśmy od piłki nożnej żużlu, ale przeniesiemy się może do F jeden. Dawno nie patrzyłem sobie na Onecie, co się, się dzieje w F jeden. Sebastian Vettel. Mm. Dużo tu... Ja nie czytałem dużo o F jeden, nie lubię zupełnie F jeden, jak wy lubicie, to naprawdę ten. Ale może już przejdziemy do tematu gier, bo chyba to was najbardziej interesuje. Co za gra będzie mnie najbardziej interesować w tym roku? No chyba to będzie, jak to się nazywa? To się nazywa G T A pięć. Nie mam jeszcze, nie ma jeszcze gry na P C, ale myślę, że troszeczkę będzie dobrze, jak wyjdzie ta gra na komputery, bo większość osób też jest na komputerach. I ja myślę, że naprawdę dużo osób powinno już wreszcie zrozumieć, że komputery też muszą być tak samo ważne, jak na przykład Xbox i inne rzeczy. Co powiem o FIFA? FIFA wychodzi, no już chyba tam dwa czy trzy dni na komputer jest. Czy kupię FIFA? No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Mówię, ja zupełnie powiem wam, że Ja w FIFA myślę, że nie kupię za szybko. Choć myślę, myślę, pomyślałem sobie troszeczkę i patrzyłem sobie na ten i może, może mówię, że kupię G T A pięć i nagram ją w Let's Playu. Będą poradniki, jak znaleźć na przykład ducha, czy tam inne rzeczy, ale myślę, że to będzie dla was niepotrzebne, bo na pewno już dużo się naoglądaliście. Ci ludzie na tym to na pewno na P S, Xboxie trzysta sześćdziesiąt też na pewno się ucieszyli. Jestem na stronie Empiku i jestem zawiedziony, tak zawiedziony, że mógł teraz po prostu rozwalić tą grę, rozwalić Rockstar calutki, wejść tam i zrobić rozpierdol, ale naprawdę wnerwia mnie to, że na komputer nie ma. Dużo osób też to mówi. Rozmawiałem sobie ostatnio z użytkownikiem, nie powiem nazwy, i on powiedział do mnie: o, to może sobie kupię FIFA. Ja do niego powiedziałem: really? Naprawdę, ja wolę poczekać na kupić sobie Xboxa i dopiero kupić sobie FIFA. Xboxa One dopiero sobie kupić tam, bo naprawdę jak sobie kupisz teraz na przykład mm, FIFA na komputer, to naprawdę jak kupicie sobie na przykład P S cztery, albo na przykład macie, mm, naprawdę chcecie, i mówię, ja rozumiem, kasa jest, czasami ludzie bogaci mają fajnie, ale ludzie na przykład, którzy mają tylko FIFA na przykład. I naprawdę ja nie lubię takich rzeczy, na przykład, że FIFA wychodzi później, na przykład, że pieprzeni Amerykanie dostają szybciej Xboxa One, bo mogą sobie oglądać tam amerykański futbol. To jest po prostu najgorsza rzecz na świecie, co mogą zrobić. Ja nie wiem, nie wiem, jak chcecie, to napiszcie pod komentarzach, co mi proponujecie, czy X, Xboxa, czy P S cztery, czy Xboxa One. Ja nie wiem, pomóżcie mi, jak chcecie. Ja po prostu nie kupuję sobie na razie FIFA. Myślę, że FIFA no może, może będzie na P C jeszcze, ale raczej będzie to na niestety Xboxie One albo P S cztery, jak wy tam pomożecie mi wybrać. Co tam, piszcie na komentarzach, co jest lepsze, czy, czy na przykład Xbox jest gorszy, czy lepszy, nie wiem dokładnie. Ja na razie patrzę w komputer i jestem zdenerwowany na firmę Rockstar, bo chcę sobie kupić X, G T A i przejść z wami G T A i pograć z widzami na multi, czy multi wchodzi trochę później.
Ale zajmiemy się drugą grą, czyli Fifą i F czternaście. FIFA czternaście. Mm, są już na przykład na P C, bardzo mi to cieszy, choć i tak wyszło na, e, na PlayStation już szybciej. Powiem, że ja wam radzę, żeby kupować sobie już na przykład na, pamiętajcie, na P S trzy, no, na przykład kupujcie sobie zawsze Limit Edition, bo naprawdę Limit Edition jest coraz lepsza, rozumiecie, jest lepsza, bo na przykład mogę wam coś powiedzieć, ja radzę wam tą bardziej rozszerzoną serię, bo tam możecie dostać dwadzieścia ileś tam paczek za darmo, a na przykład musicie trochę dopłacić wtedy, ale na przykład jak kupisz, to i tak będziesz mieć tam siedem czy pięć, cztery paczki. No i co dalej? Battlefield cztery? No chyba tak, Battlefield cztery. Już widzę, co się na P C, oj, oj, oj. Cena nie jest bardzo mi jest podobna, to już widzę tutaj na przykład na, na Xboxa One, jak wygląda cena, naprawdę wygląda strasznie. Ale strzelanki, powiem wam, strzelanki będą na pewno na P C. Naprawdę, jak mam na przykład nagrywać na Xboxie strzelanki, to naprawdę będzie mi iść tak bardzo źle, że po prostu posram, a nie strzelę komuś w łeb. No, następna gra, czyli Assassin's Creed. Assassin's Creed, wy wiecie, co to jest. Dużo osób na pewno oglądało sobie Assassin's Creed'a na innych kanałach. Ja nie zrobiłem Assassin's Creed'a, choć przeszłem Assassin's Creed'a. Jest to wspaniała gra, jest to dobra gra i myślę, że wam się też bardzo podoba. Co tam dalej ja mam patrzeć? No, no nie wiem, jaką grę se, no jaką grę spojrzeć. No ja nie wiem już. Dobra, to zaraz na początek zniknę na trzy minuty. No co za głupi głośnik, za pięć minut wrócę. Bo muszę coś sprawdzić, jakie wy chcecie gry. Czy chcecie na przykład Far Cry Online? No to chyba będzie dobre. No dobra, no co, od czego zaczynamy? Poczekajcie chwilę, zaraz do was wrócę z paroma grami. Tylko niestety muszę znaleźć niektóre gry, bo niektóre mi się zapodziały. I to bardzo mi się bardzo zapomniały. E, no to szukam parę gierek mam tutaj wyciągnę.
W tym są dobre gry. Na razie mam tylko dwie, pokażę wam tylko dwie na razie, potem trzecią. Pierwsza gra to FIFA trzynaście. No niestety FIFA trzynaście nie zachwyciła mnie tak jak dwunastka od jedenastki, ale jest bardzo fajowską grą. Powiem wam krytykę E A. Bardzo dobra produkcja, bardzo mi się to podobało. Nowy styl driblingu, nowe jakieś inne rzeczy. Kocham tą grę, ale jest olewana przez P C i to też mi bardzo nie pomogło. Druga gra, którą przeszłem z taką przyjemnością, tak mi się podobała ta gra. Kocham tą grę już i naprawdę myślę, że będzie wam się też podobało, jak... Czyli że to będzie Tomb Raider. Najnowsza część, no jakby taki początek historii, jak były jeszcze przedtem inne części. Tomb Raider pokazał się już na nie wiem ile w częściach. Zaraz znajdę tylko w mojej szufladzie Far Cry'a. Far Cry'ik. No, Far Cry. Powiem wam, że najbardziej historia podobała mi się świetnie. Kocham tę grę i myślę, że naprawdę mówię wam, polecam tę grę, choć i tak myślę, że inne gry są też lepsze. Niestety Assassin's Creed wam nie pokażę pudełka, bo niestety mój kolega chciał ją z powrotem, bo ja tylko miałem tam sobie tylko pocze-, po, pograć sobie chwilę, a potem już mm, pa, pa. Następna gra, której nie mam pokazania, czyli San Andreas. I oczywiście G T A cztery, które kocham i myślę, że jest, myślę, że w G T A pięć będzie rozruba. Ale co mówić do tego, bo oglądałem sobie ostatnio lotnisko. Rockstar, really? Na lotnisku było najlepsze na świecie zabawa, była tam rozruba, były te... Jak to tam... Były te gówna, które siedziały, na czym mogło skakać, a teraz jest to nudne, naprawdę samoloty, wiadomo, można latać takimi małymi samolotami, ale naprawdę powinno to być trochę rozszerzone i naprawdę myślę, że Rockstar w G T A, jak będzie jeszcze G T A sześć, to really myślę, że tam dopiero będzie rozruba. No, co mam jeszcze wam powiedzieć? No nie wiem, co mam wam tutaj powiedzieć. Tak. Mm, którą chcecie z tych gier? Piszcie na komentarzach, czy Far Cry, Tomb Raider czy FIFA. Te trzy gry na razie mogę grać i myślę, że na razie sobie pogramy w tą grę i odcinek się na pewno z tego pokaże za tydzień albo przez za parę dni, bo naprawdę patrzyłem sobie na produkty, jakie, czym nagrywać i mówili mi, żeby najlepiej nagrywać Frapsem. I po prostu zaproponowali mi to, że Frapsem się najlepiej nagrywa, no i próbowałem, ściągnąłem sobie Frapsa, ściągnąłem sobie program do te, tego, jeszcze muszę do renderingu. Powiedzcie mi, co jest najlepsze do renderingu. Niepłatne, proszę, niepłatne, ja mam mało kasy na razie. Wróciłem z wakacji z Polski, naprawdę się wyszaleliśmy moje, z moją mamą i z tatą i naprawdę było świetnie w Polsce. Ja mieszkam w Anglii. Nawet mogę wam kiedyś pokazać, wziąć kamerę i pokazać wam Anglię i pójść pograć w piłkę. No i co? Nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć, bo już to trwa ten odcinek trzynaście minut. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Tak. Mówcie, czy chcecie te trzy, te trzy gry, które właśnie mam w ręce, czyli te dwie. Ja myślę, że zajmiemy się chyba Far Cry'em na razie. Pokażę wam, bo już mam czterdziesty trzeci poziom. Pokażę wam strzelanie z łuku i innych rzeczy. I dobrze. Na razie myślę, że to będzie koniec na dzisiaj odcinków. Myślę, że jeszcze dzisiaj zrobimy rozmowy. Może rozmowy o tym, jak stworzyło na przykład, jak na przykład FIFA by się pokazała, na przykład z, jak na przykład porównanie PESA a FIFA. Ja myślę, że FIFA jest lepsza. FIFA jest lepsza. Pod tym, że jest grafika. Oglądałem sobie grafikę i naprawdę really P E S. Ja naprawdę przepraszam was, jak na przykład się zwolennikiem PESA, a nie FIFA. Ale niestety mi się P E S nie podoba, lubię bardziej FIFA. Bo no oczywiście, że twarze no są słabe, ale to nie chodzi o twarze, tylko o rozgrywkę. Ale mam tutaj sobie Pro Evolution Soccer dwa tysiące trzynaście, naprawdę dobrze mi się grało. Dobrze mi się grało, ale to już na Xboxa, bo mu kolegi wtedy sobie przeszliśmy parę rzeczy. Bo mój kolega mi pożyczył Xboxa, no tam parę dni. I powiem, że no, powiem, że nawet tą część bardzo lubię, dwa tysiące trzynasty rok, dwa tysiące trzynaście, P E S trzynaście, bardzo mi się podobał trochę. Ale już pod P E S-em czternaście się nie podpisuję dobrej, dobrego komentarza. Myślę, że się wam to podobało i Jak powiedzcie, czy nagrywać, jak tam, jaką chcecie grę, na dole subskrypcja, jak wam się nie podoba, to łapka w dół, a jak wam się podobało, to łapka w górę. Subskrybujcie, proszę was, subskrybujcie. Jak naprawdę chcecie jakąś grę, mówcie, ja ją nawet spróbuję zhejtować, ale raczej nie będę teraz nagrywać zhejtowanych gier na YouTubie, bo ostatnio facet nagrywał zhejtowaną grę i miał dupę, nie? No i myślę, że to będzie koniec.